Witajcie. Witam Was w całkowicie nowym projekcie, który tworzymy. To jest projekt Opowiedz mi o tym, jak wykonałeś, wykonałaś to leczenie. W następnych odcinkach będziecie mogli zobaczyć różne przypadki, czy to moje, czy moich kolegów i koleżanek. Będziemy rozmawiać o przypadkach klinicznych, które wykonaliśmy. Wielokrotnie oglądam różne zdjęcia, różne sytuacje kliniczne, które nasi koledzy i koleżanki publikują w internecie, ale to są zazwyczaj suche zdjęcia. Zmienimy to i od teraz będziemy raz w tygodniu, mniej więcej, publikować nowe filmy dotyczące konkretnego jednego przypadku. Zatem zacznijmy od przypadku, który opublikowałem nie tak dawno na swoim profilu facebookowym. Jest to przypadek z techniką Piston, ale przede wszystkim jest to przypadek leczenia powtórnego. Słuchajcie, trafiła do mnie pacjentka na standardowe leczenie powtórne. Zwróćcie uwagę na zdjęciu rentgenowskim, które oglądacie, to co powinno przykuć Waszą uwagę, to korzeń mezjalny, a raczej jego dalsza część, ta przywierzchołkowa, gdzie jest dość duże zagięcie. To, co jeszcze bardzo mnie zaniepokoiło, to brak światła kanału korzeniowego, zarówno w kanale podniebiennym, jak i w kanałach mezjalnych. Pierwszą rzeczą, którą zrobiłem, usunąłem wypełnienie tymczasowe w postaci tej słynnej watki. Oczywiście pamiętajmy, że tutaj musimy najpierw zadbać o tą czystość komory. I już na etapie tym początkowym, gdzie usunąłem te wypełnienie, wypełnienie te tymczasowe i tą watkę, okazało się, że główną przyczyną, która spowodowała niepowodzenie tego leczenia, był zębiniak, który znajdował się w komorze. I tutaj bardzo ważna informacja dla Was. Zębiniaki zazwyczaj zlokalizowane są w komorach zębów i górnych, i dolnych trzonowców i one bardzo są łatwe do usunięcia. Ale, i tutaj słowo ale jest słowem klucz, ponieważ nie zawsze, dlatego że jeżeli one są zlokalizowane tylko w komorze, to jak najbardziej, ale czasami one znajdują się również i w kanałach. Tak też było tutaj. Na zdjęciu, które w tej chwili oglądacie, widać fragment tego zębiniaka, który penetruje w głąb kanału podniebiennego. Jak go usunąłem, użyłem do tego końcówki ultradźwiękowej z nasypem diamentowym i tą też końcówką odciąłem tego zębiniaka w zarysie zębiniaka, nie uszkadzając zdrowych tkanek zęba.
Oczywiście następnie nie zabierałem się za nic innego, tylko najpierw za usunięcie tego fragmentu. Zwróćcie uwagę, jak długi był ten zębiniak, ta perła szkliwna, która penetrowała w kanał podniebienny. Gdybym tego nie zrobił, to mógłbym wepchnąć któryś z tych fragmentów tego zębiniaka w głąb kanału korzeniowego, a to spowodowałoby, że nie byłbym w stanie go opracować. Następnie po usunięciu dalszych fragmentów, które zasłaniały wejście do kanałów korzeniowych, rozpocząłem opracowanie kanałów. W tym przypadku użyłem narzędzi firmy VDW, są to pilniki Rotate. Zdecydowałem się na rozmiar docelowy 25,04. Dlaczego taki, a nie inny? Dlatego, że tutaj mamy tą dużą krzywiznę i nie chciałem mieć problemów w postaci separacji narzędzia. Nikt z nas nie lubi złamanych instrumentów. Po opracowaniu techniką in-out bardzo intensywnie przeprowadziłem protokół płukania. I tutaj chciałbym podkreślić, że płukanie rozwiązuje większość, jak nie wszystkie nasze problemy w leczeniu kanałowym. Na kolejnym zdjęciu widzicie już czystą komorę po opracowaniu wszystkich kanałów korzeniowych. Ostatnim etapem było wypełnienie kanałów w technice piston. Na czym polega technika piston? Jest to technika nastrzykowa, która jest techniką, w której wprowadzamy materiał biozgodny, bioceramiczny, inaczej cement hydrauliczny do kanału korzeniowego, a następnie popychamy go gutaperką, porcją z ekstrudera. To jest efekt końcowy. Zwróćcie uwagę na kanał podniebienny, zwróćcie uwagę na nastrzyknięcie wszystkich anatomii lateralnych. Co jest niezmiernie ważne, musimy zrozumieć, że w naszym leczeniu nie chodzi o to, aby dotrzeć do szczytu korzenia. Chodzi o to, aby prawidłowo wypłukać i wypełnić przestrzeń endodontyczną po to, aby uzyskać przewidywalną i powtarzalną procedurę endodontyczną. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Bardzo proszę, napiszcie w komentarzach, jeśli macie jakieś pytania. I oczywiście, jeżeli chcecie pokazać swój przypadek i chcecie, żebyśmy sobie o tym porozmawiali, chcecie zaprezentować jakiś swój przypadek, czy to endodontyczny, czy zachowawczy, czy każdy inny, to serdecznie zapraszamy Was do kontaktu w wiadomości prywatnej. Do zobaczenia.